Broni nie wziąłem, MVG-ka wziąłem czyjegoś.
Mojego.
A tam miał uchwyt do MVG ten cheater. Ja armanda nie mam, nie? Pamiętajcie.
Dobra, już.
Czyli tam 4 ciała pokroiłem, nie?
Okej.
Ale jaja.
No i tam trwają
Ja tak kroiłem dopiero co.
Jest faktycznie ciało.
No. Z wikrem, nie?
Kamizelkę to kurwa, muszę iść na bazę. Zbieraj, ja też zaraz zapalę.
Masz plejta z tyłu, idź za bazą, za bazę idź. Za bazę idź.
Chwila, chwila.
Za chatę, za chatę. Jest gracz z plate'em, ze wszystkim. Ten cheater, co go jebłem. Widzisz go? Z tyłu tej chaty, no i tam, na rogu. Jest takie załamanie na chacie. O. Ja tam nic nie wziąłem. Masz tam wszystko.
Dobra.
A co, to był cheater na pewno?
Tak, no kurwa, pokażę ci klip. Ja widziałem, że on się zamyka w środku, więc podbiegłem, rzuciłem nade'a pod drzwi, bo wiedziałem, że ta brama jest zrajdowana od dołu, żeby go tam jebło przez drzwi. I nade wybuchł, a on wybiegł na speedhacku za chatę. I ja pobiegłem za chatę i on już
A! Gracz, gracz, Kowal, gracz, kurwa, przy szopkach gracz, nie żyje. Przy szopkach, po prawej stronie, przy tym ciele.
No to on, no to on, to on.
Z pistoletem.
Co, z pistoletem?
Ta, ta.